Siemaneczko, z tej strony Szyszka, a dzisiaj odbierzemy sobie nagrody za FUT Champions. No i otworzę też paczkę z ikoną medium, tą pośrednią wersją. Nagrody za Golda 3, tak za Goldzika 3, za tydzień też będziemy odbierać, ale jak teraz widzicie, tak się właśnie prezentuje drużyna tygodnia. No najbardziej interesowałby nas w sumie Robertson, no bo szukam jakiejś alternatywy za Mendiego zwykłego. Bardzo żałuję, że nie zrobiłem Mendiego futmasowego, no ale cóż, miejmy nadzieję, że trafimy dzisiaj Robertsona. No jak widzicie jeszcze fajne karty, no to w sumie drużyna tygodnia jest słaba. Overallowo no to w sumie Robertson najbardziej by nas ucieszył. Didi, Partey, Zapata jest jeszcze, no i Iago Aspas 87, a no i tutaj jeszcze Milinkovic Savic, no i Marquinhos. No i w sumie tyle by nas interesowało, ewentualnie jeszcze jakiś Vela. No i dobra, lecimy otwierać. A jeszcze jedno, ja Wam bardzo chciałem podziękować za 300 subskrypcji, naprawdę bardzo dziękuję, cieszę się i lecimy po 400. Już niedługo myślę, że z okazji 300 subskrypcji będzie właśnie konkurs jakiś, może na PaySafe Carda jakiegoś, zobaczymy. Dlatego łapka w górę, subika też zostawcie oczywiście. No to dobra, przechodzimy do nagród. Przed chwilą widzieliście już drużynę tygodnia, Goldzik 3 wbity. No i cóż, zobaczmy, odbieramy. Oczywiście Goldzik 3, 30 tysięcy coinsów, dwie mega paczki, paka za 50 koła. No i oczywiście to, co nas interesuje najbardziej, czyli dwa player pick i już leci, zobaczmy. Dabur, no dobra, jest Dabur 83. Jak widzieliście, drużyna nie jest jakaś super. No ale 8-7 overalla mógł być jakiś gościu. Robertson najlepiej teraz, uwaga. Znowu Dabur, dobra, to Guaita bierzemy. Bramkarza. Jeszcze Verdi jest, no ale bramkarzyka weźmiemy. Zobaczymy. No player pliki mocno słabe, mocno. Miejmy nadzieję, że za tydzień będzie lepiej, lepsza drużyna i takie tam inne, a teraz lecimy z paczuchami. Dobra, to co, najpierw te mega paczki. Już leci pierwsza, może jakiś walkoucik na start, byłoby fajnie. Jak nie, to chociaż banerki. Są banery. Walkoutu nie ma, kurde, szkoda. Nie ma walkoutu, jest Anglia. Delali? Nie, no to będzie Milner? Nie, Milner ma 8-1, to jest Henderson. Tak, Henderson, dobra. Może w środku coś oprócz niego będzie. Ruli, Vida, a nic ciekawego, dobra. Lecimy z kolejnymi paczuchami. No i dobra, leci kolejna paczka za 35 tysięcy końców. Zobaczmy, może tym razem jakiś walkoucik będzie. Idzie powoli. Jest walkout, to ty. Nie dość, że walkout, to jeszcze to ty. Ja pierdzielę, Holandia. Kurde, już myślałem, że jest o. Ajajaj, narodowość się zgadzała. No i drużyna też, no ale niestety nie pozycja i nie zawodnik. Wijnaldum. Miał być, kurde, kto? No jeszcze Fekir. Miał być Van Dijk oczywiście. Dobra, może w paczce za 50k będzie jakiś walkout, taki prawdziwy walkoutowy, a nie 84 overalla. No i dobra, przejdźmy do paczki za 50 tysięcy. Tutaj już musi być walkout, musi być walkout. Uwaga. Nie, nie ma nawet banerów. Ja pierdzielę, nie wierzę. Kto to jest?
To nieźle. Santi Cazorla. No i okej, bilans w FUT Champions w kolejnym tygodniu mam na razie 10-6. Także 14 meczy zostało, jest szansa na Golda 2 jeszcze. Zobaczymy, ale pewnie będzie Gold 3. A teraz odbierzmy jeszcze player picka za 10 wygranych, tego dodatkowego. I zobaczmy, może tam wleci coś lepszego niż w nagrodach poprzednich, które przed chwilą widzieliście. Zobaczmy. 8-4 do Kure, okej. No i weźmiemy go. Jest jeszcze Denis, ale Denisa miałem i go sprzedałem, bo go kupiłem i jest średni. Weźmy tego do Kury. No dobra, nieźle. Bo on kosztuje w ogóle chyba, zaraz zobaczymy jego cenę informa. A więc tak, są jego dwie wersje, 8.4, którą właśnie trafiliśmy niestety, no i 8.6. A więc ta wersja 8.4, którą trafiliśmy, chodzi w okolicach 40 tysięcy, 40 tysięcy oczywiście. No a 8.6 jego wersja 80. No więc szkoda, że nie trafiliśmy 8.6, ale 8.4 na przepałkę jak najbardziej. To wiem, może za tydzień, nie, za tydzień na pewno nie. Ale za 2 tygodnie myślę, że może zrobimy wzmocnienie te 86+, rozbudowę tą z player pickiem 86+ właśnie, za FUT Champions. Zobaczymy, a więc lecimy. No i okej, za chwilę otwieramy paczkę z medium ikoną na moim koncie. Będzie to chyba trzecia paczka z ikoną na moim koncie. No i ta paczka była otwierana na live, dlatego widzicie tutaj overlay zapomniałem wyłączyć. Link macie oczywiście w opisie do Twitcha, gdzie sobie czasem będę streamował, także was zapraszam oczywiście, zostawcie followka. No i co, otwieramy tych dwóch zawodników. Jak widzicie, Luis Gustavo, no i lecimy z paką z ikoną. Okej, jesteśmy na koncie Wolka, przepalamy ostatnie SBC, jak widzicie tutaj tych zawodników. No i miejmy nadzieję, że trafimy jakieś wzmocnienie, które się przyda w składzie. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że Olek ma 3 ikony, Blanka chyba 8.5, Wrighta i Rio Ferdinanda 85 wersję Baby. Także miejmy nadzieję, że nie trafimy żadnej z tych kart. Oczywiście, no są szanse na to, że trafimy, ale miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że nie. Otworzymy teraz tą paczkę dwóch rzadkich zawodników. No i zobaczymy, co tam wleci. A później oczywiście lecimy do ikony medium, drugiej w tym odcinku. Okej, zobacz, może jakieś... O, idzie powoli. Nie ma walkoutu, no dobra, ale są banery z takiej paczki, to jak najbardziej. Hiszpania, bramkarz, Casillas, Iker Casillas, czyli w sumie prawie ikona. Można powiedzieć, że trafiliśmy już trzecią ikonę w tym odcinku. Na razie w sumie drugą, a za chwilę trzecią. No i okej, lecimy za chwilę z ikoną medium na koncie właśnie Olka. Bardzo go pozdrawiamy, dziękujemy za konto. No i miejmy nadzieję, że nie będzie to żadna z tych kart, która była właśnie w jego klubie, czyli nie będzie to oczywiście duplikat. Dobra, paka się otwiera, lecimy. Lecimy, zobaczmy. Brazylia. No Brazylia, najlepiej Brazylia. Okaucik oczywiście. Anglia. Nie, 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 nie. O, nie Rio, bo Rio już ma.
Rio Ferdinand 88. Z jednej strony ok, no bo jest upgrade, jest jego upgrade z wersji Baby na Medium z 8.5 na 8.8. No ale nie o to chodzi, nie o to chodzi. Teraz będzie musiał przepalić gdzieś Rio Ferdinanda 8.5. No dobra, Olo, przepraszam, przepraszam. Niby traf dobry, no on kosztuje, zaraz zobaczymy w sumie ile. Okej, Rio Ferdinand na ten moment na PC 750 tysięcy. No także niby paczka ok, ale on ma 8,5, więc no przepraszam, przepraszam. Dobra, za chwilę leci paka z ikoną. Miejmy nadzieję, że nie będzie to Anglia, nie będą to Włochy. Miejmy nadzieję na Brazylię, miejmy nadzieję na Brazylię. Może być jeszcze, nie wiem w sumie kto. Essien, nawet z Essiena bym się w sumie cieszył. No spoko, jest 8,7, bo overalla wersja medium ma. No także zobaczymy. W składzie oczywiście koncepcyjnym Nazario. Miejmy nadzieję, że to właśnie go trafimy, a nie na przykład, nie wiem, oby nie obrońca. Obrońców już trafiłem dwóch i starczy na pewno zdecydowanie. Nie chcę grać formacją z trzema obrońcami. No i dobra, leci paka z medium ikoną, zobaczmy. Zobaczmy, kto to będzie. Oczywiście walkoutik jest standardem. Jest walkoutik, zobaczmy. Włochy, nie, napastnik, bo nie, Esio, nie, nie, nie. Maldini, Maldini, błagam. Nie, Nesta. To niezły Nesta. Nie, nie wierzę. W paczce z ikoną Prime trafiłem Campbella. Esio oczywiście, no i tutaj Nesta Esio. No ja nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. Ten Nesta kosztuje chyba z 300 tysięcy. Łapkę w górę oczywiście, subika też. No ja wam dziękuję bardzo, siemaneczko.